Cześć! Dzisiaj taki luźniejszy filmik, powiedzmy, taki bardziej szeptany, delikatnie szeptany, bo jakiś czas temu nagrałem film, coś związany z moją poprzednią pracą, czy coś takiego. No i w-, napisałem wam wtedy, że powiedziałem wam wtedy, że jeżeli chcielibyście usłyszeć jakieś historie związane z pracą, z moimi przygodami w pracy, to dajcie znać i ja coś takiego nagram. No i był tam jakiś delikatny odzew, że, że chętnie coś usłyszycie. Dlatego kończąc już ten wstęp, chciałbym wam dzisiaj opowiedzieć o najgorszej pracy, jaką do tej pory miałem. I nie była to praca w sklepie, co mogłoby się wydawać oczywistym, kiedy mówisz o najgorszej pracy, bo praca z klientami to jest zupełnie inna przygoda. Ale chciałbym wam opowiedzieć o takiej chyba to mojej pierwszej pracy. Więc ja generalnie kończyłem technikum budowlane, więc wydawałoby się, że oczywiście pójdę w tym kierunku na studia budowlane i tak dalej, i tak dalej. No i kończąc technikum budowlane, był taki moment, w którym pomyślałem, że może bym poszedł do pracy. Najpierw chociaż na jakiś czas zobaczyć, wiecie, do pracy związanej z moim przyszłym zawodem, czyli technikiem budownictwa. Być może no, w przyszłości inżynierem budownictwa, no ale dobrze. Taki był zamysł. No i generalnie z takich informacji to mój dziadek był technikiem budownictwa i on tam miał znajomości jeszcze, wiecie, jak ja kończyłem technikum, to no byli ludzie, którzy z nim pracowali, którzy go znali, pamiętali, więc niejako tam chciałem się wkręcić w pracę Takiego, no wiecie, budowlańca, że tak powiem, poniekąd przyznam szczerze, zostałem też troszeczkę zmuszony do pójścia do takiej pracy. Może nie zmuszony, ale naprowadzony. Tak mi wpojono, że słuchaj, to idź do tej pracy tutaj u tego gościa, bo tam dziadek go znał, pracowali razem, to będziesz miał tę pracę pierwszą swoją, no i związaną z twoim zawodem. Mówię, no dobrze, no to, to pójdę już i no i popracuję, zarobię trochę, zobaczymy co i jak. I do tej pory była to chyba, nie wiem, jedna z najgorszych decyzji w moim życiu. I jak już możecie się domyślać, nie popracowałem długo w takiej pracy, no i zaraz wam powiem dlaczego. I generalnie praca wyglądała w ten sposób, jak to praca majstrów na budowie, wiecie, budowlańców. Na godzinę tam chyba szóstą, czy może piątą trzydzieści, chyba nie, chyba szóstą. Mieliśmy przyjść w umówione miejsce, no i tam się okazywało, co będziemy robić danego dnia. Zbieraliśmy się tam i busem jechaliśmy gdzieś w wyznaczone miejsce. No i już pierwszego dnia czułem, że ta praca nie jest dla mnie. Nie mogłem, wiedziałem, że nie odnajdę się wśród tych ludzi, którzy już od samego początku patrzyli na mnie z góry. Więc, no wiecie, takie miałem wrażenie po prostu, że patrzą na mnie jak na takiego, wiecie, młodzika, no bo jak inaczej, na głupka po prostu. Chłopca na posyłki. No i kurczę, ja nie pamiętam, już ja naprawdę nie przepracowałem długo, nawet nie wiem, czy miesiąc cały, chyba nawet nie. No i praca polegała na tym, że no czasami zostawało się na miejscu i powiedzmy kręciło zbrojenie czy coś takiego, więc zacznę od tego. Był taki dzień, że część tam majstrów pojechała na, na budowę jakąś, a między innymi ja zostałem, że tak powiem, na warsztacie i miałem do kręcenia zbrojenie. No nic trudnego, wiadomo, zbrojenie kręciłem już w technikum podczas praktyk, więc wiedziałem co i jak. Ale powiem wam szczerze, że zostałem sam w tym warsztacie. No wybaczcie, samolot akurat teraz leci. Zostałem sam w tym warsztacie E, pod okiem kamer. No i kręciłem to zbrojenie. Te zbrojenie. I wiecie, ja generalnie nie narzuciłem sobie jakiegoś szybkiego tempa, że wiecie, jak najszybciej, żeby tutaj wyszło, że super porobił szybko. Ale nie robiłem też wolno. Robiłem po prostu tak, jak mi szło. W takim tempie, jak mi szło. I z takimi zdolnościami, jak mi szło, że tak powiem. No i raz mi tam wyszło to zbrojenie, raz nie wyszło, więc musiałem poprawić kawałek, no i takie tam, wiecie, pierdoły takie. No i okazało się, że yy, byłem cały czas obserwowany przez szefa, że tak się szumnie wyrażę, szefa przez kamery. Bo jak się okazało, na drugi dzień dostałem opiernicz mały, bo robię wolno, ponoć się obijam. No, nie wiem, nie, słuchajcie, może coś w tym było, że po prostu nie miałem jeszcze fachu w ręku, dlatego nie szło mi to zbyt szybko, tak jak on by chciał, ale wiecie, często dla polskich szefów, nieważne jak szybko byście robili, to robicie za wolno, a jak naprawdę robicie szybko, to znaczy, że można wam dołożyć więcej roboty, nie? Tak jest u nas, także no, więc dostałem ten opiernicz na drugi dzień i powiedziałem, powiedziano mi, że mam po prostu iść do domu czy coś. No ale jeszcze wtedy byłem naprawdę młody i głupi i powiedziałem, że no to zostanę ten jeszcze dzień, nie będę wracał, no to zostanę ten jeden dzień, porobię coś jeszcze. Nie wiem dlaczego, debilem byłem, nadal jestem, ale to było tak głupie, aż mi wstyd za to, no bo wywalałem cię z roboty, a ty mówisz, że zostaniesz jeszcze jeden dzień. Nie wiem, no ale... A w ogóle taki, e, taka ciekawostka, w ten dzień, w którym mnie zwolnili, to siedziałem rano i jadłem te śniadanie ledwo żywy, bo już taki wymęczony od tych, wiecie, od tych dni pracy na budowie, wymęczony byłem. No i tak się sobie jem to śniadanie i myślę, kurde, ja nie chcę iść do tej pracy, ja już nie chcę tam pracować, chciałbym, żeby ta praca się skończyła. No i w ten sam dzień mnie wylali, więc coś w tym jest. Ale jeszcze przed tym, przed tym dniem właśnie był taki dzień, który pamiętam i nie zapomnę go.
Przyszedłem umówiony pod, no to do, do danego miejsca, zebraliśmy sprzęt, narzędzia, no i pakujemy się do busa, no bo jedziemy gdzieś tam dalej, wiecie. Praca była chyba od szóstej do siedemnastej, także sporo. I to nie tak, że wiecie, wyjechaliśmy o szóstej i to nie tak, że o powiedzmy o szesnastej już zaczynamy wracać, bo do siedemnastej pracujemy, więc jeszcze mamy czas na dojazd, żeby yy, nam czas nie uciekał od, z, z czasu wolnego, wiecie o co chodzi? Nie, nie, nie. Robisz od szóstej i praktycznie do siedemnastej siedzisz gdzieś dalej w terenie i wracasz dopiero jak się kończy, jak się zaczyna się siedemnasta godzina czy coś i już macie kończyć pracę, to jeszcze musicie wrócić na, na miejsce, nie? Także taka to była praca. No ale był ten dzień, że zebraliśmy sprzęt i to już było, to nie był pierwszy dzień w pracy, to już był kolejny któryś dzień, w którym ja się czułem naprawdę źle z ludźmi, z którymi pracowałem. Wiedziałem, że oni się ze mnie śmieją, wiedziałem, że oni mną gardzą i nie czułem, no czułem się po prostu naprawdę psychicznie bardzo źle w tej pracy. No i jechaliśmy busem gdzieś na miejsce, na budowę. Zajechaliśmy tam, no i robota, i co ja mam robić, nie? Wiadomo, przynieś, podaj, pozamiataj, to, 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 to. Weź tam te deski, przenieś tutaj, weź to, przenieś tam, weź mi podaj tamto, weź mi zrób tamto. To nie jest tak, że ja coś dostałem i mówili, patrz, to robisz tak, to robisz tak, tu zrób tu, nie, nie, nie. Bierz miotłę, zamiataj, bierz to, to, takie pierdoły, naprawdę. No i wiecie, był też moment, że powiedzieli mi, że mam zrobić, wstawić wodę na kawę. Okej. Stał baniak, nalewam wodę, opiernicz, nie? Opiernicz i wyśmiewanie się, bo jak ja biorę z tego baniaka wodę, przecież nie można z tego baniaka brać wody, bo to nie jest woda do picia. Skąd miałem wiedzieć? Więc kazali mi poszukać po butelkach plastikowych z wodą, wiecie, i, i zlać z tych butelek do czajnika, nie? Mówię, no fajnie, to se pijcie te swoje śliny, nie? No i to było, to było takie właśnie ten, ten dzień naprawdę otworzył mi oczy na tę pracę i na ludzi, z którymi tam pracowałem. Okropni ludzie, naprawdę okropni. Yy. I do tej pory, jak słyszę pewną piosenkę w radiu, to kojarzy mi się ona z tą pracą, bo leciała ona podczas jazdy busem na miejsce właśnie pracy i to była tak niekomfortowa jazda, tak zła, ja tak chciałem wracać do domu. No i do tej pory ta piosenka wywołuje u mnie naprawdę negatywne emocje.
I powiem wam, że czy czegoś mnie ta praca nauczyła? Nie. Jedynie tego, że ludzie, majstry budowlani to są naprawdę chamy i prostaki. I to się często sprawdza, nie mówię oczywiście, że wszyscy, ale często się sprawdza tak, że jak przychodzi do budowlańców jakiś młody, że tak powiem, czy coś, to jest wyśmiewanie, jest nękanie, jest mobbing. I to jest tragedia naprawdę i to się odbija na, na psychice tego młodego człowieka. Więc to zdecydowanie była najgorsza praca w moim życiu, a dzień, w którym zadzwoniłem, żeby się umówić na wypłatę i żeby ją odebrać i odebrać tę wypłatę, to był naprawdę już tak mi zeszło ciśnienie wtedy, że ja już nie muszę wracać do tej, do tej pracy, że ja do tego kołchozu nie muszę wracać, że, że to wszystko się skończyło i ja mam już luz, nikt nie będzie się ze mnie wyśmiewał, bo ja się czułem, czułem się jak w szkole. Trochę nękany, trochę wyśmiewany, trochę tak, tak jak inni patrzyli na mnie z góry. I myślałem, że kiedy szkoła się skończy i zacznie się praca, to, to, to będzie coś normalnego. No i myliłem się i to było takie zderzenie z rzeczywistością, że kurde, dlaczego to tak wygląda? Czy, czy ja już wiecznie będę nękany? Ale potem jak już tę pracę rzuciłem i później zacząłem pracę w sklepie, również w markecie budowlanym, czyli również w tym takim, wiecie, jakby budowlanym środowisku, no to już było zupełnie inaczej, także ludzie już byli spoko, pracowało się z nimi fajnie, więc to było naprawdę takie... Dostałem takiego wiatru w żagle. Także zaczę- tak zastanawiałem się, o czym wam opowiedzieć, o takich sytuacjach naprawdę głupich, śmiesznych, ciężkich w pracy czy coś w tym w markecie budowlanym, bo praca z klientami, wiecie, to jest mnóstwo historii. Ale zdecydowałem się, że opowiem wam o moim najgorszym dniu w pracy. No i skojarzyłem sobie z tą pracą właśnie. Więc już nie skupiałem się na jednym najgorszym dniu, tylko na całej tej pracy, ale właśnie te dwa dni szczególnie pamiętam. W zasadzie trzy. Ten, gdzie jechałem na jakąś budowę, ten, w którym zostałem w warsztacie kręcić zbrojenie i byłem obserwowany przez kamery cały czas praktycznie chyba, nie wiem. No i ten, w którym zostałem zwolniony, a zostałem jeszcze w pracy, żeby tam coś dokończyć, robić. Więc te trzy dni tak utkwiły mi w pamięci bardzo i naprawdę Nie chcę już wnikać tutaj w postać szefa, jak on się zachowywał, jaki był, no bo wszyscy tam na niego gadali, narzekali, ale wydaje mi się, że tak jest często, więc tutaj nie chciałbym na tym się skupiać, więc yy, chciałem wam tylko powiedzieć o tym. I jeżeli wy jesteście w takiej sytuacji, że jesteście w jakiejś pracy, która wywołuje w was smutek, depresję, czy męczycie, męczycie się i, i chcielibyście po prostu się zwolnić, to się zwolnijcie. Żadna, ale to żadna praca nie jest warta waszej męczarni psychicznej. I ja sobie powiedziałem, że jeżeli kiedykolwiek będę miał taką pracę ponownie, która okaże się, że jest męcząca psychicznie przez ludzi, z którymi pracuję, albo przez to, jakie zachowanie panuje w tej pracy, powiedziałem sobie, że od razu się zwalniam, bo, bo szkoda zdrowia fizycznego, jak i psychicznego, tym bardziej. Całe szczęście już nie miałem tak za bardzo takich prac, więc tylko ta jedna, ta pierwsza moja praca tak mi utkwiła w pamięci jako, jako ta bardzo, bardzo zła. No ale wydaje mi się, że jeżeli chodzi o pracę, no to sama praca na budowie rządzi się swoimi zasadami w porównaniu do takich innych typowych prac, na przykład w sklepie czy w biurze. Chociaż, o, mam jeszcze, jeżeli chcecie, to wam opowiem, ale mam kolejny, byłem w jeszcze jednej takiej pracy biurowej, trzy miesiące chyba tam pracowałem, niecałe chyba. Eee, I myślałem, że to naprawdę praca wyglądała fajnie, tak poważnie i ten, ale okazało się, że tam takie skredy pracowały, ta, tacy, takie buce, że uff, do tej, do tej pory mam przed oczami twarz tego jednego typa, który wybuchł na mnie bez powodu, naprawdę bez powodu, więc nie wiem, to, to, to mam właśnie w tych, do tej, no dobra, to już, no ale to taka praca w troszeczkę w podobnej branży, ale zajmująca się innymi rzeczami, więc nie mam za dużo do powiedzenia, bo tam nie było jakoś tak, że było tak, wiecie, kilka złych dni, czy to się tak tego, to po prostu jeden dzień przesądził o tym, że, że się zwolniłem. I właśnie po tej pracy w budowlance, jak sobie powiedziałem, że nigdy już sobie nie dam wejść na głowę. I myślę, że to tak dużo mnie nauczyło. I właśnie była kwestia tego, że w ciągu jednego dnia zdecydowałem, że rzucam tę pracę, bo jeżeli nie szanuje się mnie w pracy i, wylatuje się na mnie z mordą bez powodu, kiedy tylko chciałem pomóc. I to jeszcze przy wszystkich innych na głos, nie gdzieś tam na boku. No to powiedziałem sobie, że siema, elo, idę stąd. Więc no cóż, tak to wygląda. Teraz całe szczęście pracę mam świetną. Nie ma drugiej takiej dobrej pracy, naprawdę. Więc trzymam się jej kurczowo już. Już pracuję, no niedługo będzie dwa lata. Także jest naprawdę, naprawdę cudowna praca. I tyle. Chciałem wam właśnie tak opowiedzieć, po-, pożalić się troszeczkę, jeżeli macie jakieś historie związane ze swoją pracą, którymi chcielibyście się jeszcze podzielić, to zapraszam do komentarzy. A życzę wam teraz już dobrej nocy, miłych snów i do zobaczenia w moim kolejnym filmie. Cześć, dobranoc.